Gracjan Strzelecki, ASG News. Może coś pan powie o ataku na bazę przeciwnika? Była nieudana.
Tak, jaką bazę? Ja to tylko bronię.
Czyli pan nic nie wie o tym, że pańskie oddziały zostały już wycięte?
Tak.
Jako rzecznik prasowy prezydenta chciałbym powiedzieć, że to niebywałe chamstwo.
Przestań się ruszać, lamusie.
Przepraszam. No więc tak. Była ciemna, burzliwa noc.
Cicho siedź, ty z Kaukazu jesteś, nie masz prawa
Nie.
Nie mieliśmy szans, mieli ośmiokrotną przewagę.
głosu. Poza tym żadnej bazy nie ma. Wszystko jest Matrix.
Właśnie, spisek Żydów i masonów.
I cyklistów.
Ja jedyne co pamiętam to to, że przewaliłem w konar drzewa.
I murzynów.
Niech żyje reinkarnacja!
Właśnie jesteśmy, o.
No cóż.
Nie jesteśmy.
Nie, nie ma.
Ile czekamy na spawnie jeszcze?
Dobrze.
Ktoś ma płyn.
Panowie, co planujecie
To chyba ma być atak.
O, dobre, dobre, dobre.
po wojnie?
Po wojnie ja chciałbym zostać na mojej małej
Ja założę dom towarzyski.
Ja założę fermę królików, będę je głaskał,
farmie.
Strzel w niego!
przytulał i kochał.
Wiecie, że to jest drużyna przeciwna?
To ja pójdę do burdelu.
To jest drużyna przeciwna, kretynie.
Ja założę dom towarzyski.
Dobrze, to dziękuję.
Ja po tej...
No cóż, dobrze, dziękuję panowie, koniec.
Przepraszam. Po wojnie chciałbym niszczyć wrogów.
No cóż.
Uwaga!
No cóż. Dziękuję, to wszystko. Gracjan Strzelecki z ASG News.